Cześć, z tej strony Patryk Szulc. W tym odcinku na kanale YouTube Podejrzani powiemy o tym, co naprawdę kryje się pod hasłem polskie wątki w aferze Jeffreya Epsteina. Jest o niej głośno w ostatnich dniach, dlatego że władze Stanów Zjednoczonych opublikowały blisko 3 miliony stron dokumentów dotyczących tej sprawy. Jeffrey Epstein to multimiliarder, finansista, przyjaciel elit, który był podejrzany o liczne przestępstwa związane z handlem ludźmi i przestępstwa seksualne. Trafił za kratki, groziło mu nawet 45 lat pozbawienia wolności, ale targnął się w celi na własne życie. Co jest prawdą, co wynika z dokumentów, a co będzie przedmiotem dalszych analiz, a dziś być może stanowi czystą spekulację, o tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam.
Jeffrey Epstein to amerykański finansista i multimiliarder, który miał polskie korzenie. Jego dziadek urodził się w Białymstoku. Epstein w jednym z maili sam miał pisać o sobie jako o Polaku. W Stanach Zjednoczonych został oskarżony o handel ludźmi oraz nakłanianie nieletnich do prostytucji. Utrzymywał kontakty m.in. z Donaldem Trumpem, Billem Gatesem czy księciem Andrzejem. W 2019 roku, przebywając za kratkami, targnął się na własne życie. Związana z nim Ghislaine Maxwell w 2022 roku została skazana za udział w procederze handlu ludźmi na tle seksualnym na 20 lat pozbawienia wolności. Koniec stycznia 2026 roku w Stanach Zjednoczonych ujawniono ogromny zbiór dokumentów związanych ze sprawą Jeffreya Epsteina. Chodzi o blisko 3 miliony stron akt obejmujących m.in. korespondencję mailową, notatki, zapisy kalendarzy, dane logistyczne oraz materiały zabezpieczone w toku postępowań prowadzonych na przestrzeni wielu lat. Część z tych dokumentów była już wcześniej znana opinii publicznej, jednak znaczna ich część została udostępniona po raz pierwszy. Publikacja akt wywołała międzynarodową reakcję. W wielu krajach zaczęto sprawdzać, czy w ujawnionych materiałach pojawiają się nazwiska obywateli, instytucji lub opisy zdarzeń powiązanych z danym państwem. W Polsce niemal natychmiast pojawiły się pytania o to, czy dokumenty zawierają informacje dotyczące Polaków albo działań prowadzonych na terytorium kraju. W dokumentach pojawia się nazwisko Adrianny Mucińskiej-Ross, modelki, która wyjechała do Stanów Zjednoczonych w wieku 19 lat i trafiła pod skrzydła Epsteina oraz Maxwell. Jak twierdzi dziennikarz Piotr Krysiak, z akt wynika, że kobieta miała potem werbować do współpracy kolejne dziewczyny, czy pomagać w ukrywaniu dokumentów i komputerów przed służbami federalnymi, a także podróżować prywatnym samolotem Epsteina, m.in. z Billem Clintonem. Nie usłyszała w sprawie zarzutów, uzyskując immunitet w ramach ugody z wymiarem sprawiedliwości.
Tymczasem przez ponad 20 lat nieruchomościami Epsteina w Palm Beach na Florydzie zarządzał również Polak, Janusz Banasiak. Miał stanowić ważną postać w otoczeniu miliardera, zamieszkując w jednej z jego rezydencji i odpowiadając m.in. za logistykę przyjazdu gości do Palm Beach. Jedną z osób, którą osobiście miał tam przywieźć, była prawdopodobnie norweska księżniczka Mette Marit. Oficjalnie spotkanie nie zostało potwierdzone, choć w aktach znalazły się zdjęcia, które wydają się w tym kontekście jednoznaczne, a sama księżniczka wyraziła ubolewanie z powodu swoich kontaktów z Epsteinem. Tymczasem Banasiak miał być dla niego na tyle zaufany, że znał jego hasła, kody do sejfów, a nawet posiadał dostęp do kont bankowych Epsteina. W toku sprawy, podobnie jak Mucińska-Ross, zdecydował się na układ ze śledczymi. W odpowiedzi na doniesienia o polskich wątkach sprawy władze zapowiedziały powołanie decyzją premiera Donalda Tuska komisji, której pracę koordynować będą minister sprawiedliwości Waldemar Żurek i minister spraw wewnętrznych i administracji Marcin Kierwiński, a w skład której wejdą m.in. prokuratorzy czy funkcjonariusze różnych służb, w tym policji. Zadaniem komisji ma być analiza ujawnionych akt pod kątem ewentualnych polskich wątków. Szczególną uwagę ma zwracać ewentualny wątek werbowania i wykorzystywania osób nieletnich oraz inne działania, które mogłyby podlegać odpowiedzialności karnej według polskiego prawa. W przypadku stwierdzenia przesłanek do wszczęcia postępowań sprawy mogą zostać przekazane właściwym prokuratorom. Na tym etapie nie mówiono jednak o konkretnych osobach ani o prowadzonych czynnościach procesowych. Jednocześnie podkreślono, że część dokumentów nie została upubliczniona ze względu na ochronę danych wrażliwych oraz dobro potencjalnych ofiar, a ich treść może być dostępna jedynie w ramach współpracy międzynarodowej ze Stanami Zjednoczonymi. Już na tym etapie podkreślano jednak, że samo pojawienie się nazwiska, adresu mailowego czy nazwy kraju w dokumentach nie jest równoznaczne z popełnieniem przestępstwa. Akta zawierają również zapisy kontaktów, prób nawiązania relacji, zaproszeń czy wzmianek, które nie musiały prowadzić do realnych działań albo mogły mieć miejsce bez wiedzy osób, których dotyczyły. Zasubskrybuj proszę kanał Podejrzani. A nawet jeśli już nas subskrybujesz, kliknij ikonę dzwonka i sprawdź, czy masz włączone wszystkie powiadomienia w YouTube. Dzięki temu będziesz mieć pewność, że nie przegapisz żadnych nowych materiałów, a przy okazji wesprzesz nasz rozwój. W ten sposób razem budujemy społeczność kanału Podejrzani.
W kolejnych dniach do przestrzeni publicznej zaczęły przedostawać się pierwsze informacje o tym, jakie polskie tropy mogą pojawiać się w aktach. Nazwiska osób, w tym celebrytów, wątki dotyczące werbowania kobiet w Europie Środkowo-Wschodniej, a także elementy o charakterze czysto biznesowym. Istotne jest także to, że dokumenty nie tworzą jednej spójnej narracji. Są efektem wielu lat działalności Epsteina, różnych postępowań i zabezpieczeń prowadzących przez różne organy. Dlatego analiza polskich wątków wymaga łączenia informacji z wielu miejsc i ostrożnego oddzielania faktów od domysłów oraz medialnych skrótów. W przestrzeni publicznej szybko zaczęło się jednak pojawiać jedno nazwisko, które przewijało się w ujawnionej korespondencji. Mowa o Wojciechu Fibaku, byłym tenisiście i kolekcjonerze sztuki. Jego nazwisko wybrzmiało m.in. w korespondencji mailowej prowadzonej przez Epsteina oraz osoby z jego otoczenia. To właśnie ten wątek stał się jednym z głównych punktów odniesienia dla medialnych doniesień o polskim śladzie w aktach. Z dokumentów wynika, że Fibak był jedną z osób, z którymi Epstein miał się umawiać w 2013 roku w Paryżu. Wynika to z przypomnienia w kalendarzu oraz korespondencji mailowej. W ujawnionych materiałach nie ma jednak informacji wskazujących, by do spotkania doszło. Sam Fibak twierdzi, że nie miało ono miejsca, a on znał Epsteina powierzchownie. Spotykał go bowiem przypadkowo w szerszym towarzystwie w latach 80. i 90. i nie miał wiedzy o jego przestępczej działalności. Ten przypadek dobrze ilustruje wspomniany wcześniej szerszy problem interpretacyjny związany z aktami Epsteina. Wiele nazwisk pojawia się w kontekście kontaktów, zaproszeń lub relacji towarzyskich, które same w sobie nie stanowią dowodu nadużyć. Właśnie dlatego podkreśla się konieczność oddzielania faktów od domysłów oraz ocen opartych wyłącznie na samym wystąpieniu nazwiska w dokumentach. Jednocześnie ujawnione akta wskazują, że polskie wątki nie ograniczają się do kontaktów towarzyskich z osobami publicznymi. W korespondencji pojawiają się również informacje o osobach działających w otoczeniu Epsteina oraz o próbach werbowania kobiet w różnych krajach, w tym w Polsce. Jednym z najbardziej niepokojących fragmentów ujawnionych akt są wątki dotyczące poszukiwania kobiet w Europie Środkowo-Wschodniej. W korespondencji prowadzonej przez Jeffreya Epsteina i osoby z jego otoczenia pojawiają się informacje o działaniach określanych jako rekrutacja lub poszukiwanie dziewczyn, prowadzone poza dużymi ośrodkami miejskimi.
Z dokumentów wynika, że osoby działające na rzecz Epsteina miały interesować się młodymi kobietami z Krakowa i z obszarów wiejskich w Beskidach. W korespondencji pojawia się postać podpisana jako Daniel Siad, która niczym skaut miała rozpoznawać teren, nawiązywać kontakty i wskazywać potencjalne kandydatki pod pozorem pracy w modelingu. Siad był związany z agentem modelek, Jean-Luciem Brunel, który w 2022 roku miał skutecznie targnąć się na własne życie w areszcie. Dokumenty, przynajmniej w ujawnionej części, nie zawierają pełnych danych personalnych osób, które mogły być obiektem zainteresowania, ani nie wskazują jednoznacznie, czy takie próby zakończyły się skutecznym werbunkiem lub wyjazdami za granicę. Choć Siad miał wnioskować o środki finansowe na ten cel, między innymi organizując noclegi czy przeloty. Istotne jest to, że korespondencja sugerowała zainteresowanie regionami o mniejszej dostępności. Wskazywane były obszary, w których młode osoby mogły być bardziej podatne na obietnice pracy, wyjazdów zagranicznych lub kontaktów w świecie mody i rozrywki. Tego rodzaju schematy były już wcześniej znane z innych ustaleń dotyczących działalności Epsteina. W przestrzeni medialnej wątek werbunku został szybko zestawiony z nazwiskami znanych Polek, które również pojawiły się w korespondencji Epsteina lub w dokumentach towarzyszących sprawie. Część z tych osób publicznie zabrała głos, odnosząc się do faktu, że ich nazwiska znalazły się w aktach. Mowa m.in. o Sandrze Kubickiej, o którą miał pytać Epstein, gdy była dość rozpoznawalną modelką w Stanach Zjednoczonych, czy o Joannie Krupie, której dane również pojawiły się w materiałach w kontekście zaproszenia na prywatną wyspę miliardera. Pierwsza z nich w rozmowie z WP Wiadomości przekazała, że to przerażające i obrzydliwe, jeśli mogła stać się jego ofiarą. Krupa natomiast stwierdziła, że nie wiedziała wcześniej o swoim nazwisku w aktach, a cała sytuacja jest dla niej żenująca.
Jeśli ten odcinek Was interesuje, kliknijcie teraz w prawym górnym rogu ekranu, a przeniesiecie się do listy wszystkich odcinków o podobnej tematyce na naszym kanale.
Równolegle do wątków personalnych w aktach zaczęły pojawiać się informacje dotyczące działań o charakterze czysto biznesowym, które łączyły Epsteina z Polską nie tyle przez ludzi, co przez konkretne transakcje i usługi. Jednym z takich wątków jest zakup jachtu, który miał być zrealizowany w Polsce w miejscowości Bojano na Kaszubach. Z przekazów medialnych wynika, że transakcja opiewała na sumę przeszło 180 tysięcy dolarów, które miała zapłacić spółka Epsteina.
Przedstawiciele polskiej strony w rozmowie z Onetem podkreślali, że relacja tych podmiotów miała wyłącznie handlowy charakter. W dokumentach i analizach pojawiają się także informacje o zainteresowaniu Epsteina inwestycjami oraz aktywami finansowymi, w tym o kontaktach z firmami działającymi w Europie. W jednym z wątków wskazywano na polską spółkę, której akcjami miał się interesować lub na której działalności miał bezpośrednio zarabiać. Wraz z kolejnymi publikacjami dotyczącymi akt Jeffreya Epsteina, temat polskich wątków szybko wszedł także w obszar bieżącej debaty politycznej. Wypowiedzi polityków zaczęły nadawać sprawie dodatkowe znaczenie, często wykraczające poza samą treść ujawnionych dokumentów. W przestrzeni publicznej pojawiły się choćby sugestie, że afera Epsteina mogła mieć również wymiar geopolityczny, a niektóre informacje ujawniane w ostatnich miesiącach miałyby być elementem szerszej gry. Padały tezy o możliwych wpływach obcych państw, próbach destabilizacji debaty publicznej czy instrumentalnym wykorzystywaniu dokumentów do bieżących sporów politycznych. Jednocześnie przedstawiciele rządu podkreślali, że niezależnie od kontekstu międzynarodowego kluczowe znaczenie ma ustalenie faktów, czy kobiety w Polsce były werbowane, czy mogły być nieletnie i czy mogło dochodzić do nadużyć na tle seksualnym. W tym celu polskie władze mają wnioskować do strony amerykańskiej o udostępnienie pełnej dokumentacji w sprawie, w tym tej dotychczas nieujawnionej. Na obecnym etapie można stwierdzić jednoznacznie, że akta Jeffreya Epsteina zawierają wzmianki dotyczące Polski, Polaków oraz działań, które miały miejsce lub mogły być planowane na terenie kraju. A cała afera to bulwersujący przykład bezkarności światowych elit dysponujących niemal nieograniczoną władzą i majątkiem. To wszystko na dziś. Zapraszamy do oglądania kolejnych wydań tej serii. Do zobaczenia wkrótce. Czytał Maciej Marcinkowski.